Cześć, tu McZiomex. Chciałbym wam dzisiaj pokazać, jak zrobić zbroje z różnych rodzajów surowców. No. To więc tak. Ja mam tu mam i ten stałem pokażę. Znajdzie. Ja zrobię miejsce i wam wszystko pokażę, jak zrobić z każdego. No i tak. Będziemy potrzebować. No nie, przepraszam. Tego, tego, tego. No i jeszcze. Nie nam potrzebne będzie nam ten skóra, tylko gdzie ona jest? Skóra. No tak to wam nie pokażę, jak zrobić jej. Muszę ją znaleźć to. O, jest. No i dobra. Tak się robi hełm. Tak się robi spodnie. Tak się robi. No, cała zbroja. Ubranko i jeszcze buty. Tak wygląda zbroja. Z tego teraz żelaza. Co nie? Się jakoś pomieści. Nie. Tak wygląda. Nogawka. Spodnie, przepraszam. Tak wychodzi kosioł, ale dobra. Tak i jeszcze buty. Z tego robimy kratkowaną z płomieni. To możecie znaleźć tylko w Too Many Items albo w Monster Spawnerach, ale to bardzo, bardzo rzadkie. No jak widzicie, o kurde. Nie musieli zrobić skrzynię jeszcze jedną. No, zabrakło miejsca.
Dobra, to na razie. To w taki sposób robimy... Aha, jeszcze nie dokończyłem kratkowanej. Tak robimy hełmik. Tak samo wszystko, ale pokażę dla pewności. No i subskrybujcie też. W taki sposób robimy hełm diamentowy. W taki sposób. Ten. No i w taki sposób spodnie i tak nam wychodzą różne zbroje i jeszcze ze złota. I ostatnie buty. I tak powstają nasze zbroje. Więc to dzisiaj wszystko na tyle. Żegnam się z wami, McZiomex. Nara.